Wyobraźmy sobie takie miasto, w którym zamiast szerokich arterii miejskich przeznaczonych dla samochodów mamy dużo ścieżek rowerowych, jest ciszej, słychać śpiew ptaków, jest dużo więcej zieleni, placów zabaw, dużo więcej miejsc, w których można wypoczywać. Żeby stworzyć takie miasto, kluczowy jest po pierwsze rozwój transportu publicznego, który jest absolutnie niezbędny, żeby tego typu miasto mogło się rozwinąć, ale również konieczne są uzupełniające usługi, takie jak usługi, które oferuje Bolt. Mikromobilność współdzielona, czyli hulajnogi i rowery elektryczne, ale również taksówki, które pozwalają nam przemieszczać się na dłuższe dystanse, są integralną częścią takiego sprawnie funkcjonującego systemu miasta. Ale kiedy mówimy o takich miastach, musimy myśleć o nich jak o metropoliach. Warszawa w swoich granicach administracyjnych to nie jest tak naprawdę cała Warszawa. Warszawa to są też inne otaczające ją ościenne gminy i dotyczy to też innych dużych polskich miast, dotyczy to aglomeracji górnośląskiej i tak naprawdę każdego większego miasta w Polsce. Na przykład z Warszawy do Modlina na lotnisko można swobodnie dojechać taksówką, ale każdy, kto kiedyś wracał przez Modlin i próbował stamtąd zamówić taksówkę, wie, jak trudno jest znaleźć taksówkę, która zawiezie go z powrotem do Warszawy i praktycznie z niemożliwością graniczy znalezienie taksówki, którą można dojechać do Legionowa, do Piaseczna lub do Marek. Skąd bierze się taki problem? Otóż problemem, z którym borykamy się my i cała branża, jeśli chodzi o sprawne obsługiwanie metropolii, jest to, że w obecnym porządku prawnym licencje są wydawane tylko na obszar gminy. Kierowca może pojechać do Modlina i może z niego wrócić do Warszawy, ale jeżeli nie posiada licencji na Piaseczno, na Legionowo, na Marki bądź którąkolwiek z tych ościennych gmin, nie będzie w stanie tam wrócić. To powoduje, że kierowcy bardzo niechętnie opuszczają Warszawę i po pierwsze trudniej jest poza Warszawę i poza każde duże miasto wyjechać i już często z niemożliwością graniczy dojazd do dużego miasta z tych miejscowości, a tym bardziej przemieszczanie się w ramach tych miejscowości. To, co jest konieczne, żeby ten system mógł się sprawniej rozwijać, to jest współpraca między samorządami bądź wprowadzenie rozwiązań, które pozwoliłyby na wydawanie takich licencji na przykład na poziomie regionalnym bądź na poziomie metropolitalnym. Bo jeżeli zostaniemy przy tym systemie, tak jak on działa obecnie, to wciąż to ograniczenie będzie funkcjonowało i nie będziemy w stanie zbudować naprawdę takiego sprawnie funkcjonującego, zrównoważonego systemu komunikacji w miastach. To, co jest bardzo istotne dla każdej firmy działającej zarówno w naszej branży, jak w jakiejkolwiek branży technologicznej, to jest myślenie o technologii w kontekście tego core biznesu, za który każda firma jest odpowiedzialna. Więc ciężko jest tu znaleźć jedną technologię, która rozwiązałaby wszystkie nasze problemy. Jeżeli chodzi o nas, my w ostatnim czasie wprowadzaliśmy różne rozwiązania poprawiające bezpieczeństwo w przejazdach. Bardzo dobrym przykładem jest Wprowadzono ostatnio funkcjonalność pozwalająca na nagrywanie dźwięku w trakcie przejazdu. Działa ona w ten sposób, że pasażer lub kierowca mogą rozpocząć nagrywanie dźwięku w dowolnym momencie przejazdu. Nie jest to coś, co dzieje się automatycznie, to warto zaznaczyć. To musi zostać zainicjowane przez kierowcę lub przez pasażera. Dźwięk jest nagrywany na urządzeniu, na którym zostało to zainicjowane. Jest on również zaszyfrowany, tak żeby nie dochodziło do żadnych nadużyć. I ten zaszyfrowany plik może zostać nam przekazany jako zgłoszenie do biura obsługi klienta i może być przez nas odsłuchany i wykorzystany, żeby na przykład rozstrzygnąć spór między kierowcą a pasażerem. Więc obecnie testujemy to rozwiązanie w 4 polskich miastach. Pod koniec września będziemy uruchamiali to rozwiązanie w całej Polsce i ono ma na celu po pierwsze ułatwienie nam, po pierwsze poprawę bezpieczeństwa, jak i ułatwienie nam rozwiązywania sporów między kierowcami i pasażerami. I zachęcamy wszystkich do korzystania z takiego rozwiązania, jeżeli czują się niekomfortowo w trakcie przejazdu. Jest to przykład jednego z rozwiązań. Tych rozwiązań jest oczywiście dużo więcej. Na przykład zastosowanie sztucznej inteligencji. U nas również ma to miejsce. Po pierwsze, w przewozach stosujemy sztuczną inteligencję do rozpoznawania twarzy, do prowadzenia weryfikacji kierowców w czasie rzeczywistym. Kierowca od czasu do czasu musi zrobić sobie zdjęcie, które jest porównywane ze zdjęciem w dokumentach. Takie rozwiązanie i funkcjonowanie tego rozwiązania na tak dużą skalę jest możliwe tylko i wyłącznie dzięki najnowszym technologiom, w tym przypadku dzięki sztucznej inteligencji. Również w hulajnogach posiadamy takie rozwiązanie, które opiera się na bardzo zbliżonej technologii, również rozpoznawania obrazów, gdzie na podstawie zdjęcia hulajnogi oraz jej lokalizacji GPS jesteśmy w stanie sprawdzać, czy hulajnoga została prawidłowo zaparkowana. To pomaga nam nie tylko w reagowaniu w przypadku, kiedy dochodzi do pewnych nadużyć, ale również w edukacji użytkowników, bo to jest ten feedback, który użytkownik dostaje natychmiastowo, jeżeli jego hulajnoga nie została zaparkowana w odpowiedni sposób.
Drodzy Państwo, zapraszamy oczywiście niezwykle serdecznie do naszej strefy Lotto, strefy multimedialnej rozrywki, przygotowanej oczywiście tutaj dla Państwa.
I tego typu, to jest kilka przykładów rozwiązań, które wykorzystują te najnowsze technologie po to, żeby albo poprawiać bezpieczeństwo, albo poprawiać jakość usług, albo odpowiadać na te najnowsze wyzwania, które pojawiają się w biznesie.
Gorąco również serwujemy dla Was najlepsze najlepsze wieczoru.
Ekologia i zeroemisyjne środki transportu są jednym z naszych priorytetów, jeżeli chodzi o przyszłość rozwoju naszej branży.
Gorąco witamy oczywiście i zapraszamy
To, co już jest bardzo zauważalne w branży przewozów, to jest odchodzenie od samochodów wysokoemisyjnych.
oczywiście dla Państwa. Trwa gorąco już drugi dzień naszego forum biznesowego.
Pamiętacie zapewne, że 15 lat temu większość taksówek to były stare Mercedesy w dieslu.
Podejrzewam, zapraszamy odwiedzajcie naszą strefę Lotto.
Na ten moment większość partnerów flotowych i kierowców świadczących tego typu usługi już wybiera samochody hybrydowe.
Zapraszam na chwilę rozrywki przygotowanej specjalnie oczywiście dla Państwa.
W naszej aplikacji funkcjonuje kategoria Green, która jest kategorią, do której kwalifikują się wyłącznie samochody niskoemisyjne, takie jak hybrydy.
Gorąco polecamy i zapraszamy wszystko, co najlepsze w
I co jest ciekawe, po zachowaniach naszych użytkowników widzimy, że jest istotna grupa użytkowników, którzy wolą poczekać dłużej, nawet jeżeli dostępność w kategorii Green jest trochę gorsza, na przykład muszą dodatkowe 2 minuty poczekać, wybiorą zawsze kategorię Green właśnie po to, żeby jechać samochodem niskoemisyjnym i
Jednym miejscu najlepsza najlepsza 360, automatem 18, sobie 8 czasu. Specjalnie oczywiście Chwila Państwu o tym
Mając tą świadomość, jak bardzo jest to istotne w rozwoju naszych miast.
towarzyszących poszczególnym i atrakcjach.
Po drugie, bardzo istotną linią w naszym biznesie są hulajnogi elektryczne i rowery elektryczne.
Gorąco zapraszamy, polecamy, zachęcamy, odwiedzajcie przede wszystkim od samego początku strefę Lotto przygotowaną właśnie przez Towarzystwo Sportowej Instytucję, która od zawsze wspiera polski sport, od zawsze kulturę, oczywiście towarzyszy tutaj największym sukcesom naszych sportów
To są środki transportu, które już od samego początku są środkami zeroemisyjnymi, są środkami elektrycznymi i dzięki temu, że są dostępne, że są dostępne cenowo, że jest spore zagęszczenie tych środków transportu w miastach, użytkownicy z chęcią wybierają je jako alternatywę do innych środków transportu, więc w ten sposób już zmniejszamy użytkowanie na przykład samochodów prywatnych, dlatego że oferujemy bardzo atrakcyjne alternatywy, które nasi użytkownicy z chęcią wybierają, na które się decydują.